Jeszcze tylko kilka chwil będzie można zapomnieć o całym świecie. Lada moment, zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Fani francuskiej piłki dobrze wiedzą, czego się spodziewać po tym ligowym spotkaniu. Angers kontra Paris Saint-Germain.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje.
Ma teraz szansę na gola. Uwaga, zagrożenie nie minęło. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Zmiana kierunku, teraz środkiem. Zablokował ten strzał, ale wciąż musi być czujny. I bramkarz wybił piłkę. Nie mają okazję, by zaraz prowadzić. Groźnie było. Dobra interwencja. Piłka do Vitinhi. Co teraz zrobi Asensio? Oj, ależ teraz niewiele zabrakło.
Ładnie uderzył technicznie, kilkadziesiąt centymetrów i mielibyśmy gola.
Na ekranach skład, który trener PSG przygotował na to spotkanie. W bramce Gianluigi Donnarumma. W obronie Hakimi Okazja! Nie zepsuć tego! Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
But pour le PSG, le numéro 10, Ousmane Dembélé.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Z tego może coś być? Tak się powinno stopować ataki rywala. Vitinha optymistycznie podszedł do tego strzału.
Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Zaire Emery. Hakimi. Dembele przy piłce, ale akcja zatrzymana. Spalony. Podanie do Asensio. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. O, udało się zatrzymać ten strzał, ale sami widzimy, jak niewiele brakowało. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie. Proszę Państwa, zaczęła się druga odsłona meczu. PSG pierwszą zakończyło z zaliczką, ale tylko jednobramkową. To wciąż jest otwarty mecz. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Atak piłkarzy PSG może być niebezpiecznie. Oj, chyba by wpadło, gdyby nie to przytomne wejście. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. No i strata. Cały misterny plan bierze w łeb. I Marquinhos.
Votre attention, s'il vous plaît. Un trousseau de clés a été retrouvé à l'entrée du stade.
Nuno Mendes.
Il est à réclamer aux places sécurité.
Dobry występ Ousmana Dembele. W pierwszej połowie naprawdę wpływał pozytywnie na grę drużyny. Też odniosłeś takie wrażenie?
Nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś dobrze. Ta bramka na prowadzenie tylko to potwierdza.
A teraz kontratak. Jak to rozegrają?
Co on teraz zrobi? Strzelił całkiem niecelnie. Zupełnie zmarnował wysiłek kolegów.
Po tak dobrze rozegranej akcji wypadało chociaż zatrudnić bramkarza. Szkoda tutaj złego wykończenia, bo do tego momentu cała kontra przebiegała doskonale.
Fabian Ruiz. I teraz Kolo Muani. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
But pour le Paris Saint-Germain.
2-0. Gramy dalej. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Fabian Ruiz. Kolo Muani. No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu pokaże teraz czerwoną kartkę. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Może strzelać, uwaga! Piłka wybita przez bramkarza, bardzo dobra interwencja. Nie, zbyt łatwo pozbywa się piłki. A teraz będzie dobra okazja. I to jest kolejna bramka. Całkowicie odbierają drużynie przeciwnej szansę na remis.
But pour le PSG.
Koniec spotkania.